Dzień dobry, nazywam się Asia Baranowska, jestem psychologiem i coachem mam na własnych zasadach, a także edukatorem pozytywnej dyscypliny. Dzisiaj rozpoczynam serię filmów, w której będę omawiać techniki pozytywnej dyscypliny, po prostu karty wychowawcze, zarówno z perspektywy rodzica i z perspektywy zastosowania w wychowaniu dzieci tych kart, jak i z perspektywy mamy, która czasem się frustruje. Okej, to zaczynamy. Może na początek powiem Ci, czym są karty pozytywnej dyscypliny. Karty pozytywnej dyscypliny to taki zestaw technik, które warto mieć pod ręką, warto mieć w zasięgu wzroku, żeby móc po nie sięgnąć wtedy, kiedy nie chce nam się przeglądać książki, nie chce nam się jako rodzic szukać czegoś, przypominać sobie, a czujemy się bezsilni. I zastanawiamy się, co my jeszcze możemy temu dziecku powiedzieć, jak do niego podejść, żeby chciało z nami współpracować, w ogóle czasem chciało nas wysłuchać, prawda? No i tych kart mamy aż taki ładny plik, proszę, ich jest tutaj bardzo dużo. I będę omawiać te karty w każdym filmie pojedynczo. Jeden film, jedna karta, jeden film, jedna karta, po to, żeby móc się na niej przez chwilę skupić, podać przykład albo dwa zastosowania takiej techniki. I mam nadzieję, że też przekonać Was do tych kart, ponieważ te karty są czymś, w czym ja się zakochałam absolutnie, kiedy poznałam pozytywną dyscyplinę i nie ma drugiego takiego narzędzia na rynku polskim. Zapraszam Was serdecznie do oglądania całej serii filmów.